Witam Was bardzo serdecznie, tu Kamila dla Zdrowotności. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o kłączu tataraku. Co ma kłącze tataraku wspólnego z zatokami? Otóż jedną znaczącą rzecz. Zatoki to jest problem zaflegmienia organizmu. Tyle tylko, że płukanie, nagrzewanie zatok, różne punkcje, wszystkie te działania mają tak naprawdę na celu poprawę naszego samopoczucia i ta poprawa następuje tyle tylko, że na krótko. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie te zabiegi powodują jakby likwidację objawu, ale nie likwidują przyczyny. Mi się to kojarzy z takim cieknącym syfonem pod zlewem. Zatoki wydzielają śluz, to tak jak syfon, który kapie i ta woda zbiera się gdzieś tam w misce pod zlewem. I gdy my robimy to płukanie, to tak jakbyśmy po prostu pod zlewem wymienili tę miskę. No, problem jest chwilowo rozwiązany, natomiast nie spowoduje to, że to przestaje cieknąć. A kłopotem, który powoduje to, że ten śluz się wydziela, jest taki mały grzybek, który jest usytuowany w jelitach, mianowicie bielnik biały. To on jest właśnie odpowiedzialny za to, że te zatoki się zaflegmiają, bo to właśnie ten grzybek powoduje wydzielanie się śluzu. Więc im więcej tego grzyba mamy, tym więcej on śluzu produkuje, tym więcej go gromadzi się w zatokach i tym większy jest problem. A jak mamy chore zatoki, to automatycznie często, gęsto do tego problemu dołącza się problem z uszami. Zaczynają się bóle uszu, częste zapalenia, jakieś dreny i tak dalej, i tak dalej. I tu właśnie na ratunek przychodzi nam kłącze tataraku. Ono pomaga przy wszelkiego rodzaju zaflegmieniach, tak jak mówiłam, czyli również przy katarze, przy kaszlu, przy takim częstym schorzeniu, które występuje u ludzi latami, <clears throat> takie chrząkanie, bo gdzieś tam tutaj to ten śluz nam się zbiera w gardle, to zaczyna spływać i powoduje właśnie kłopoty z mówieniem i takie częste odchrząkiwanie. Często jest to też związane z przerostem trzeciego migdałka u dzieci. Także wszystko to tak naprawdę ma jedną przyczynę, czyli nadmierne zaflegmienie organizmu, a kłącze tataraku ma w tym nam pomóc. W jaki sposób stosujemy to kłącze? Bierzemy łyżkę takiego suszonego kłącza, tutaj mamy takie suszone, rozdrobnione i po prostu zalewamy to wodą w temperaturze pokojowej. Ja nie wiem, czy tu jestem dobrze wykadrowana, mam nadzieję, że będzie to widać, więc na dzień dobry łyżka kłącza tataraku zalana wodą Wygląda to w ten sposób i wstawiamy to na jakieś 8 do 12 godzin do lodówki. Dlaczego do lodówki? Ponieważ w temperaturze pokojowej dosyć szybko taki macerat się zepsuje, więc w lodówce wystarczy nam na dłużej. Dlaczego na 12 godzin? Dlatego, że jeśli jest to macerat na zimno, potrzebuje trochę czasu, żeby to kłącze puściło te wszystkie swoje dobre moce, że tak powiem, do tej wody, bo my nie będziemy zjadać tego kłącza, tylko będziemy pili tę wodę. I po takich 8 czy 12 godzinach w lodówce bierzemy 10 ml tego płynu i po prostu pijemy. Tyle tylko, że przy wszelkich kłopotach z trawieniem, czy z żołądkiem, czy z zaflegmieniem organizmu, no raczej nie powinniśmy pić takiego napoju prosto z lodówki. Należałoby go ogrzać. No i tutaj pojawia się małe wyzwanie. Ja gdy pierwszy raz robiłam coś takiego, to wzięłam, przelałam odrobinę do takiego małego plastikowego kieliszeczka, wstawiłam go do garnuszka z wodą i próbowałam podgrzać. No niestety kieliszeczek okazał się być plastikowy i on mi zaczął pływać po powierzchni wody, więc dość szybko się to rozlało. Potem się okazało, że podgrzewałam to za długo, więc robiło się bardzo gorące i dość szybko ta kuracja miała szansę na zakończenie, ale bez powodzenia mi po prostu kończyła się cierpliwość i stwierdziłam, że nie, nie, tak to ja tego nie będę stosować. I z pomocą przyszedł mi mój pomysłowy mąż i mówi: słuchaj, ale co ty się męczysz tak z tymi kieliszkami? Weź po prostu strzykawkę i po upływie odpowiedniego czasu, tak gdzie to już będzie wystarczająco mocne, po prostu bierzemy strzykawkę, naciągamy 10 ml tego płynu, o, i mamy ten wywar z tego kłącza, wstawiamy go do kubka z ciepłą wodą i to się po prostu w tej szklaneczce ugrzeje. Tak? I w tym momencie wiesz już na pewno, że po pierwsze ten płyn nie zostanie przegrzany, bo nie osiągnie temperatury wyższej niż temperatura wody w kubku, nie rozleje się, bo to podciśnienie w strzykawce spowoduje, że tam nic z tego nie wyleci. I taką strzykawkę tego płynu pijemy przed każdym posiłkiem i po każdym posiłku, czyli tak naprawdę 6 razy dziennie po 10 ml. To taka szklaneczka wtedy nam wystarczy na jakieś 2-2,5 dnia. Czyli jedna strzykawka 10 ml przed śniadaniem, jedna strzykawka 10 ml po śniadaniu. Przed obiadem, po obiedzie, przed kolacją i po kolacji. I w ten naprawdę prosty sposób sprawimy, że ten śluz zacznie nam zanikać i te zatoki zaczną zdecydowanie lepiej funkcjonować niż to było do tej pory. Sprawdziłam to i na sobie, i na swoich bliskich, także mam nadzieję, że i Wam ten patent ze strzykawką pomoże, bo sprawdza się zdecydowanie lepiej niż Kieliszeczki w garnuszku. Kolejnym zastosowaniem kłącza tataraku są też problemy trawienne, takie jak zgaga, czy wrzody żołądka, czy inne po prostu kłopoty z trawieniem pokarmów. I tutaj możemy kłącza tataraku używać na dwa sposoby. Albo możemy użyć tego tak jak tutaj, czyli w maceracie na zimno, stosując tych 6 strzykaweczek dziennie, przy czym dawka 10 ml przed i po posiłku to jest dawka dla dorosłego człowieka, dla dzieci w zależności od wieku i masy ciała może to być pół lub 1/3 dawki. Albo możemy jeszcze zastosować taką kurację winem tatarakowym. I do tej kuracji będzie nam potrzebna butelka czerwonego, wytrawnego wina i z tej butelki musimy odlać odrobinę, tak żebyśmy zdołali po prostu 50 gramów tataraku wsypać do tej butelki. Czyli otwieramy wino czerwone, wytrawne, jakieś w miarę dobrej jakości, odlewamy jedną lampkę, możemy ją spożyć dla zdrowotności, ponieważ czerwone wino zawiera bardzo dużo boru, czyli pierwiastka potrzebnego szczególnie nam kobietom, i dosypujemy to kłącze tataraku do butelki, zakorkowujemy ją i odstawiamy w ciemne miejsce na jakieś 2 tygodnie. Po 2 tygodniach nasze wino tatarakowe jest gotowe i możemy je spożywać również 3 razy dziennie po jakiejś łyżce, powiedzmy no do 10 ml przed posiłkiem. Również niech to będzie w temperaturze pokojowej, żeby nie było zimne, ale nie podgrzewamy tego specjalnie. I ta esencja tego tataraku zawarta w winie również ma bardzo dobre działanie na pracę przewodu pokarmowego. To tyle, jeśli chodzi o tatarak na dzisiaj i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków, w których również powiemy coś ciekawego na tematy związane ze zdrowiem.